Siemano, siemano, z tej strony Adriano. Może takie przywitanie będzie teraz. Dobra, w dzisiejszym odcinku co będziemy robić? W dzisiejszym odcinku przygotowanie rozrzutnika do rozrzucania obornika. Pług musimy odczepić od 60. Jeszcze nie będzie testowany, bo za niedługo się dowiecie czemu, dlaczego. Dowiecie się za niedługo, o co chodzi. Na razie tego pługa nie będę użytkował. Dobra, biorę kamerę na głowę i tak, przygotujemy nasz rozrzutnik do obornika, do rozrzucenia, no cały dzień zabawy. Trzeba będzie to przesmarować. Powietrze jest tak, jak powinno być. No zardzewiałe jest, no zardzewiałe trochę tutaj w środku, bo stoi to wszystko na dworzu i wiecie, jak to jest. Tutaj sprawdzimy, też ten łańcuch sprawdzimy, tutaj sprawdzimy. Łańcuchy były napinane na jesień, więc jest w porządku. Pług odczepiamy od 60 i zobaczymy, jak to będzie współgrało, jak to będzie współpracowało z ciągnikiem. Biorę kamerę na głowę. Wsiadamy do 60 i będziemy palić maszynę. Ale tu świeżością pachnie, ja cię kręcę. A wy też jesteście ciekawi, czy to podniesie? No podnieś, podniesie, zaraz zobaczycie. Dobra. Ale. Dobra, gasimy. O, powiem wam, z tą 60 to ja mam przeżycia. Tak się cieszyłem, że ten remont tutaj jest prowadzony. No, ale nie będę ukrywał. Będzie trzeba coś tu jeszcze poprawić w tej 60. Nowe części nie współgrają ze starymi. Nowy wałek sprzęgłowy nie współgra dobrze z innymi zespołami w skrzyni biegów. Dlatego ona tak głośno chodzi. Tu nie wyją mosty, tu nie wyje atak, tu tylko rzęzi skrzynia. No i widzicie, też powiemy, jakie błędy popełniliśmy. Trzeba wszystko wymieniać na nowe, <laughs> całą skrzynię, albo stare, albo nowe, żeby to chodziło. No ale ja nie chciałem robić kosztów takich już dużych, bo jakbym musiał całe bebechy do środka włożyć nowe, <laughs> to nie jest 100 zł.
To jest też kupa kasy. I teraz to wszystko wychodzi, to co się zaoszczędziło. No, nie zaoszczędziło. Myślało się, że to będzie dobrze. No ale takie są teraz materiały. To kurczę, albo będzie rzęziło i można tak jeździć, bo tutaj nic się nie stanie. Albo <laughs> z powrotem rozpoławiać i całą skrzynię zdemontować, <laughs> rozłożyć ją na części znowu i wtedy wszystkie koła zębate, wałki, nówki dawać. Od nowa trzeba będzie łożyska, bo jak się te wybije, to prawdopodobnie gdzieś się pouszkadza. No i wtedy można włożyć atak zetorowski, by było wiele ciszej. Ja wam powiem tak, ten ciągnik to jest tylko i wyłącznie robiony z sentymentu i też żeby w zimę się nie nudziło, to coś się tam grzebało. Fajnie to wychodziło. Ale wiecie, nie myli się ten, co nic nie robi. My się pomyliliśmy, powiemy wam, naprawimy te błędy. Postaramy się naprawić te błędy i wtedy ten ciągnik będzie chodził. Co, Milcia? Halo, witam.
Idziesz w pole?
Nie, nie jadę.
A co ty robisz?
Nie, bo muszę odstawić, bo tego pługa nie będę używał.
Gdzie odstawić masz tu?
Odstawić go muszę. Tam, bo będę zaczepiał rozrzutnik. Co tam?
Jutro będziesz miał czas?
No. Nie, jutro czasu nie, jutro rozrzucać będziemy obornik.
To kiedyś jedź. Do 11 mam. Nie idziesz ze mną?
No i rano będę rozrzucał obornik. No teraz przygotowuję to.
Mogę liczyć kurwa na ciebie zawsze, nie?
Dzięki. <laughs> No to jest chłop. Kiedyś się tymi 60-kami robiło i się opłacało. Ale teraz to nie jest wygodne, szkoda zdrowia i ona praktycznie u nas za dużej pracy nie zrobi na gospodarstwie, bo mamy już troszeczkę zmechanizowane to bardziej i mamy te maszyny wszystkie pod John Deere'a, pod większy ciągnik. Ta 60 to tylko i wyłącznie sentyment. Ona ma stać i rdzewieć.
Może byś zrobił na 60 miejsce.
No, z tego co wiem, to rolnik z Hollywood chce inwestować w wiatę. Nawet się nie spodziewałem. No i teraz mi napiszcie, co wy byście zrobili. Zostawić to tak jak jest, bo to by chodziło. Czy robić, rozbierać to i zamawiać całą skrzynię, całe koła zębate, wałki, wszystko nowe. I wtedy by chodziło tak jak powinno chodzić. Nie współgra. Jak stare to stare, jak nowe to nowe, a stary wałek sprzęgłowy nie mogliśmy zostawić, bo tam nawet łożysko się nie trzymało, bo tak był wyrobiony. Tam kiedyś się zatarło łożysko i wałek chodził sobie bez łożyska. Tak się wytarł, że trzeba było nowy wstawić i ten nowy nie współgra ze starym.
Ale tu jeszcze jedno powinno być założone, tak?
No, kurwa, jak ja to wezmę.
Dobra, idę rozpakować zakupy. Tak.
I po gwincie. Dobra. No. Tutaj. O. Ładnie wlazło. Zamontowane. Cała słupica zamontowana. I jedziemy teraz odstawić pług.
Kurwa! Co tu się stało? Ten. O. Gitarowy. Dobra. Podjeżdżamy. Ale tu fajnie. O kurde, wyżej już nie da rady. Ja pierdzielę. I co teraz? Opa! Ja tego nie uniosę. O żeż, kurde. Brakuje. Jedynie co, powietrze upuścić. Albo lewarek. Dobra, idę po lewarek. Szkoda czasu. O, jeszcze jedna. Gitara.
O kurde. Teraz to do góry. I to ten kapselek. O. I teraz to. Elegancko. Posuw nie działa. A czemu posuw nie działa? Kurde. Wygięło mi. Elegancko. Dobra, weźmiemy od razu za tupem, zrobimy porządek. I zaczniemy tam przesmarujemy. O, dobra, może być. Nie spadnie mi. O, dobra. Odkręcimy. Kurde, taka akcja się szykuje. Gruba. O, dobra. O. Luźny? Nie. On taki musi chyba być. Tak mi się wydaje. No, raz, dwa. Starczy. O. Dalej. Dobra. Wyszło. My tu smarujemy, za chwilę się widzimy. Ja przesmarowałem cały rozrzutnik, wszystkie kalamitki znalazłem, wszędzie przesmarowane, łańcuchy sprawdzone, łańcuchy nasmarowane i jutro będziemy brać się za rozrzucanie obornika. Tak więc dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Pamiętajcie, łapce w górze i subskrypcji kanału. Jest już nas ponad 300 tysięcy i cały czas pniemy się ku górze. Bardzo dziękuję i do następnego odcinka. Na razie.